Masz myjnię i zastanawiasz się, jaki wosk najlepiej sprawdzi się na Twojej myjni? W naszej ofercie mamy dwa woski, SKY WAX i CERAMIC WAX. Który z nich lepiej się sprawdzi? Wszystko zależy od tego, jakich efektów oczekujesz oraz do jakiej grupy klientów skierowana jest Twoja oferta. Niezależnie od tego, jakiego producenta myjnię posiadasz. Całą gamę produktów znajdziesz na naszej stronie sklep B K F myjnie kropka p l. SKY WAX to klasyka, która sprawdza się w każdej sytuacji. Dzięki prostej, ale jednocześnie skutecznej formule tworzy cienką barierę ochronną na lakierze, która zapewnia połysk oraz nadaje efekt hydrofobowości. Co ważne, to produkt mocno skoncentrowany i w połączeniu z dużym opakowaniem aż dwadzieścia pięć litrów sprawi, że starczy nam tego produktu na dłużej. Trwałość efektu to zazwyczaj jeden do dwóch tygodni, co jest idealne na częste mycia i codzienne użytkowanie. Ten wosk dzięki formule bez silikonów i polimerów jest wyjątkowo bezpieczny dla instalacji, co sprawia, że można go skutecznie używać zarówno na starszych, jak i nowszych myjniach. Wosk SKY WAX ma bardzo przyjemny zapach, a jego uniwersalność sprawia, że jest on bardzo popularnym produktem wśród właścicieli myjni, którzy szukają tańszej alternatywy przy zachowaniu doskonałej jakości. Z kolei CERAMIC WAX to doskonała propozycja dla tych, którzy chcą wyróżnić swoje myjnie i przyciągnąć klientów szukających efektów premium. Wosk ten tworzy jeszcze twardszą, grubszą i jeszcze bardziej odporną powłokę ochronną, która skutecznie chroni przed działaniem słońca, soli drogowej czy zanieczyszczeń. Dzięki specjalnym dodatkom poprawiającym połysk nadaje powierzchni głęboką szklistość, tak zwany efekt wet look, który przyciąga wzrok i budzi skojarzenia z profesjonalną pielęgnacją detailingową. Trwałość tego produktu sięga nawet trzech do czterech tygodni, co jest doskonałym atutem dla wymagających klientów. Wprowadzenie wosku ceramicznego do oferty to sposób na zbudowanie wizerunku myjni premium. Pamiętaj, aby poinformować o tym swoich klientów. To niewielki koszt, a może przynieść duży efekt. Podsumowując, SKY WAX to solidna baza do codziennego użytkowania. Natomiast wosk ceramiczny dla tych, co chcą zaoferować coś więcej. Jednak pamiętaj, że możesz użyć obu tych wosków w jednym systemie. Ceramiczny na wosku, natomiast do osuszania SKY WAX. Oba produkty dostępne są w naszym sklepie internetowym sklep B K F myjnie kropka p l. Zapraszamy!